Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam 10 najdziwniejszych samochodów wszechczasów. Numer 10. BMW Isetta. Pierwowzór BMW Isetta, Iso Isetta, został odkryty przez wysłannika BMW na salonie samochodowym w Genewie w 1954 roku. Zarząd BMW postanowił odkupić licencję od włoskiej firmy ISO i wyposażyć pojazd we własną jednostkę napędową pochodzącą z motocykla. Rozpoczętą w 1955 roku produkcję BMW Isetty zakończono w 1962 roku. Ten mały samochód miał dwuosobowe wnętrze, a napęd stanowił jednocylindrowy silnik o mocy 12 lub 13 koni mechanicznych, natomiast prędkość maksymalna wynosiła 85 km na godzinę. Numer 9. Dymaxion. Dymaxion to prototyp opływowego mikrobusu o niskim zużyciu paliwa, który powstał w 1933 roku. Powstały jedynie trzy jego egzemplarze i czwarty jako replika w 2010 roku. Samochód Dymaxion mógł zmieścić 12 pasażerów i spalał przy tym niecałe 8 litrów paliwa. Wszystko dzięki bardzo opływowym kształtom i aerodynamicznej konstrukcji. Auto miało dwa koła z przodu i jedno z tyłu, napędzana była oś przednia, a prędkość maksymalna wynosiła 193 km na godzinę. Numer 8. Nissan S-Cargo. Nissan S-Cargo to mały van, stylizowany w stylu retro i produkowany w latach 1989-1991. Wygląd tego Nissana był inspirowany wyglądem furgonetki na bazie Citroena 2CV, również jednoramienna kierownica nawiązuje do małego Citroena. Nazwa S-Cargo pochodzi od słów small cargo, tłumacząc na polski, mały ładunek. Nazwa tego modelu brzmi również jak słowo ślimak, po francusku, czyli escargot. Do jego napędu służy 1,5-litrowy silnik o mocy 74 koni, a napęd przekazywany jest na koła poprzez trzybiegową skrzynię automatyczną. Numer 7. Fiat Multipla.
Oczywistym jest, że nie mogło na naszej liście zabraknąć tego auta. Fiat Multipla został po raz pierwszy zaprezentowany podczas targów motoryzacyjnych w Paryżu w 1997 roku. Pojazd został zbudowany na bazie płyty podłogowej modelu Bravo. Charakterystycznym elementem pojazdu jest przód auta, który rozpoznać można po światłach drogowych umieszczonych pod przednią szybą. We wnętrzu pojazdu umieszczono 6 przesuwnych foteli, umieszczonych w dwóch rzędach. Ogólnie, Fiat Multipla jest genialnym, bardzo przemyślanym i praktycznym autem, które nie przyjęło się ze względu na swoją niekonwencjonalną stylistykę. Z pewnością jest to materiał na przyszłego klasyka. Numer 6. Peel Trident. Peel Trident powstał jako następca modelu P50, którego zapewne kojarzycie z Top Gear. Był produkowany w latach 1964-65. Podobnie jak poprzednik, Peel Trident poruszał się na trzech kołach, był jednak większy i szybszy. Miał 183 cm długości, 107 cm szerokości i ważył 90 kg. Podobnie jak P50 używał małego silnika o pojemności 49 cm3, lecz osiągał większą prędkość 75 km na godzinę. Moc wynosiła 6,5 koni mechanicznych. Numer 5. Amphicar 770. Amphicar to pierwszy masowo produkowany pojazd, mogący poruszać się zarówno na lądzie, jak i w wodzie. Amphicar 770 to niewielki, mierzący zaledwie 4,3 metra dwutrzwiowy, czteroosobowy kabriolet z silnikiem umieszczonym z tyłu. Do napędu wykorzystano benzynową jednostkę napędową o pojemności niespełna 1,2 litra. Silnik produkował 38 koni i pozwalał na rozpędzenie się do 110 km na lądzie i osiągnięcie prędkości około 12 km na godzinę w wodzie. Stąd właśnie nazwa 770, czyli 7 mil na godzinę w wodzie i 70 mil na godzinę na lądzie. Wykorzystanie anglosaskich jednostek miary jest kolejnym przykładem, jak ważnym rynkiem zbytu było USA. Szacuje się, że nawet 90% wyprodukowanych aut trafiła na rynek amerykański.
Numer 4. Reliant Robin. Reliant Robin to jeden z najbardziej znanych trzykołowców. Dla Brytyjczyków jest to pojazd kultowy, będący też obiektem częstych żartów. Reliant Robin doczekał się trzech ewolucji. Pierwszy egzemplarz zjechał z linii montażowej w 1973 roku, zaś ostatni w 2001. Na aukcjach można znaleźć modele z kierownicą po lewej stronie. Pochodzą one z Grecji, gdzie samochód powstawał w latach 70. Auto było dostępne w wersjach hatchback, sedan oraz van. Do napędu służyły silniki o pojemności 750 i 850 cm3. Wersja 750 miała 30, a wersja 850 39 koni mechanicznych. Numer 3. Carver One. Carver One jest w zasadzie czymś pomiędzy samochodem a motocyklem. W pojeździe zastosowana została technologia Dynamic Vehicle Control. Cały kokpit przechyla się na zakrętach. System reaguje z wyprzedzeniem, a nie dopiero wtedy, gdy pojazd znajduje się już w zakręcie. Tylne koła są napędzane przez silnik 0,6 litra rozwijający 65 koni mechanicznych. Pojazd waży zaledwie 640 kg, co pozwala osiągnąć setkę w 8,5 sekundy, a prędkość maksymalna to 185 km na godzinę. Numer 2. Stout Scarab. Pierwszy prototyp powstał w 1932 roku. Scarab był zdecydowanie autem nietypowym i wyprzedzającym swoje czasy. Jednobryłową maszynę o owadziej twarzy wykonano prawie w całości z aluminium, aluminiowa była przestrzenna, rurowa rama oraz opływowa karoseria z kołami ukrytymi w każdym z jej rogów. Silnik V8 od Forda o pojemności 3,6 litra i mocy około 85 koni oraz trzystopniową skrzynię biegów umieszczono z tyłu. Jeszcze bardziej nietypowe było wnętrze, mieszczące 4 osoby. Fotel kierowcy nie zmieniał miejsca, ale pozostałe 3 siedzenia można było ustawiać w dowolny sposób, dołączając do nich między innymi stolik i kanapę na całą szerokość wozu. Myślę, że śmiało można to auto nazwać pradziadkiem minivanów, które opanowały świat dużo później. Niestety wątpliwa uroda auta nie przyciągnęła klientów, a możliwości aranżacji wnętrza nie znalazły zrozumienia, w związku z czym powstało jedynie kilka sztuk.
Numer 1. Ferrari Modulo. Modulo zadebiutowało na salonie samochodowym w Genewie w 1970 roku i spełniało wszystkie założenia panującej w owym czasie mody. Wizja supersportowego Ferrari przyszłości była narysowana za pomocą kilku linii prostych i łuków, które składały się w obraz pocisku na kołach. Koła ukryto tu za aerodynamicznymi osłonami i zrezygnowano ze zwykłych drzwi. Drzwi w zasadzie nie było w ogóle. Aby dostać się do środka, należało odsunąć cały górny panel nadwozia z bocznymi szybami i przednią szybą, która przechodziła płynnie w dach. Kierowca wraz z pasażerem zajmowali niską, niemal leżącą pozycję, a w zasięgu ich rąk umieszczono elementy sterujące, które wyglądają, jakby zostały skradzione z planu czegoś w stylu Gwiezdnych Wojen. Za plecami kierowcy i pasażera zamontowano tu widlastą dwunastkę o pojemności 4,5 litra, z której miało płynąć grubo ponad 500 koni mechanicznych. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka i subskrybuj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.